Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Siren yy, i Don't Hold Back I P A, sześć procent alkoholu. Yy, czyli nie powstrzymuj się i jak tu piszą, yy, to I P A zostało nazwane yy, tak, jak oni podchodzą do piwa. Czyli bez limitu. Um, jest to piwo uwarzone z chmielami Citra i Mosaic, które dostarczają dużo mango, grapefruita i sosny. Dodatkowo ciało jest delikatne, a pełne, a piwo jest pełne zapachów i aromatów. Oczywiście, no i smaków. No i mamy miłą, e, em, żywiczną goryczkę, która czyści nam podniebienie. E, no nie napisali dokładnie składników, tylko że zawiera jęczmień. No takie prawo w Anglii jest, nie, nie, nie trzeba pisać, tylko mm, trzeba wypisać alergeny i tyle. Przejdźmy do piwa. E, pff, słomkowe w, w barwie, e, ale zamglone. E, z, <clears throat> jak przejdziecie do końcówki, zobaczycie nalewanie, to tam na samym końcu zabełtałem jeszcze troszkę puszką i wlewając był pewien osad w puszce, który się tutaj jeszcze osadził. <clears throat> Piana niewielka, biała, zdążyła opaść, została tylko obrączka na szkle. Miły aromat. <clears throat> Rzeczywiście to, co napisali na puszce, e, zgadza się z tym, co dostajemy. E, jest sporo takich owoców egzotycznych, mango, troszkę takich owoców pestkowych, egzotycznych. E, I do tego jest trochę sosny, nieco cytrusów. Bardzo przyjemnie. Zachęcająco. Wobec tego spróbujmy. Wasze zdrowie. Hmm.
Dosyć lekkie ciało jak na sześć procent. Jest przyjemnie. Jest e, dosyć dużo smaku. Nie jest to piwo słodkie. Oczywiście nieco słodyczy tu jest, e, ale jest bardziej wytrawne. E, jest soczystość, e, pewna taka, wiecie, cytrusowość z miąższem. No jak pijecie sok z miąższem, to czujecie właśnie takie trochę, trochę gęstości. I tu też tak, takie właśnie takie odczucie jest. <clears throat> Fajna zestowość. No i przychodzi goryczka, właśnie taka sosnowa. Ona jest dosyć łagodna, ale, ale ładnie wyczuwalna. No i tam jest taki moment, <clears throat> że już prawie zaczynamy gubić smaki i zaczyna wchodzić goryczka i przez pewien moment, bardzo krótki, macie uczucie wodnistości. No tak, mm, że co? To szybko ginie. E, ale właśnie. Mam taki dysonans, prawda, tutaj, że trochę to piwo jest za lekkie, jak na sześć procent. Ta słodowość tu nie jest wyeksponowana właściwie. Ale z drugiej strony, może tak ma być. Prawda? Ma być lekko soczyście, e, niesamowicie pijalnie, prawda? No i tak jest. E, także to trzeba, to piwo trzeba spróbować. E, <clears throat> I to jest moja o, osobista opinia. E, spodobało mi się to piwo, naprawdę. Przyjemne jest, fajnie się je pije. E, I ta lekkość ma swoje dobre strony. No ale właśnie jest taka bardzo króciutka chwila, kiedy macie wrażenie wodnistości. No tak jakoś tak nie bardzo, nie? Tak, ona jest bardzo leciutka. Znaczy króciutka ta chwilka, ale, ale jest. <clears throat> I tak, z jednej strony piwo mi się bardzo podoba. Bardzo, bardzo dobrze to zrobili. I Dobrze opisali, bez, prawda, bujania w chmurach i nie wiadomo co, bo to też się zdarza, dosyć często zresztą. Opisują jakieś smaki, aromaty, no tak, gdzie to jest, nie? A tu rzeczywiście jest. To, co napisali, zgadza się. Można te smaki i aromaty znaleźć. Także to jest dobrze. E, warto piwo spróbować. Oczywiście zapraszam do komentowania, co wy myślicie o tym piwie. E, bo tak jak powiedziałem, naprawdę dobrze się pije. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji, no przynajmniej taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeżeli chcecie troszkę bardziej wesprzeć mój kanał, możecie kupić mi wirtualną kawę. O, y, y, link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers.